Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o copywritingu, umiejętności, która potrafi przekonać odbiorców do działania. Zobaczymy, jak skuteczne teksty reklamowe mogą zmienić sposób, w jaki postrzegamy marki i jakie mają znaczenie w marketingu. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Was przydatne, więc zaczynajmy. Czym jest copywriting? Copywriting to nie tylko pisanie, to sztuka tworzenia treści, które inspirują, angażują i przekonują. Wyobraźcie sobie, że rozmawiacie z przyjacielem i opowiadacie mu o nowym, niesamowitym produkcie, który właśnie odkryliście. Nie chodzi tylko o przekazanie suchych faktów. Chcecie, aby poczuł emocje związane z tym produktem. To właśnie robi copywriting. Pomyślcie o tym tak. Wyobrażacie sobie, że oglądacie reklamę i nagle czujecie chęć do działania. To nie przypadek. Copywriting działa jak pomost między marką a jej odbiorcami. Dzięki odpowiednio skonstruowanym treściom budujemy relacje z klientami. Dobre teksty umożliwiają marce mówienie językiem klienta i odpowiadanie na jego potrzeby. Spójrzmy na przykład Apple. Ich slogany jak Think Different to nie tylko chwytliwe hasła. One naprawdę informują i budują emocjonalne połączenie z odbiorcą. Apple sprzedaje nie tylko technologię. Sprzedaje styl życia i filozofię. Można powiedzieć, że klienci czują się częścią czegoś większego. To mocny przykład skutecznego copywritingu. Zastanówcie się, ile razy widzieliście reklamy Apple i byliście nimi zaintrygowani. To właśnie moc copywritingu w działaniu. Tworzą oni nie tylko produkty, ale także emocjonalną więź z klientami. Copywriting to kluczowy element każdej kampanii marketingowej. Bez efektywnych treści nawet najlepiej zaplanowana kampania może się nie udać. Wyobraźcie sobie stronę internetową bez atrakcyjnych tekstów lub e-maila, który nie zachęca do otwarcia. W takich sytuacjach klienci po prostu przechodzą obok, a my tego nie chcemy. Dobre treści mogą decydować o sukcesie lub porażce. Dzięki kreatywnemu copywritingowi możemy naprawdę przyciągnąć uwagę i zainteresowanie naszych odbiorców. Pamiętajcie, że każdy szczegół ma znaczenie. Przyjrzyjmy się kampaniom e-mail marketingowym. E-maile z chwytliwymi nagłówkami i angażującą treścią mają znacznie wyższą stopę otwarć i kliknięć. Dla firm takich jak Amazon czy Netflix dobrze napisane treści są kluczowe w utrzymaniu zaangażowania i lojalności klientów. Wyobraźcie sobie, że dostajecie e-mail z propozycją nowego serialu na Netflixie. Jeśli nagłówek jest ciekawy, a treść zaintrygująca, od razu chcecie kliknąć i sprawdzić więcej. To dowód na to, jak ważny jest copywriting w e-mail marketingu. Co takiego robi copywriting? Przyjrzyjmy się kilku kluczowym funkcjom.
Przyciąganie uwagi. W dzisiejszym świecie musisz przyciągnąć uwagę odbiorcy w kilka sekund. Nagłówki muszą być krótkie i chwytliwe. Czasami wystarczy jedno zdanie, aby zatrzymać kogoś na dłużej. Budowanie zaufania. Dostarczając wartościowe informacje, marka zdobywa zaufanie. Im więcej wiedzy przekazuje, tym bardziej staje się ekspertem. Klienci chcą wiedzieć, że mogą zaufać marce, zanim podejmą decyzję o zakupie. Wzbudzanie emocji. Copywriting nie polega tylko na przekazywaniu faktów. Wzbudzanie emocji często prowadzi do skuteczniejszych decyzji zakupowych. Pomyślcie, jakie uczucia wywołują reklamy świąteczne. To właśnie emocje mogą skłonić nas do zakupu. Podsumowując, copywriting to nie tylko pisanie tekstów. To sztuka i nauka w jednym. Dobrze skonstruowane treści mogą znacząco wpłynąć na sukces kampanii marketingowych oraz postrzeganie marki. W dzisiejszym świecie, gdzie konsumenci są bombardowani informacjami, skuteczny copywriting może wyróżnić waszą markę spośród innych. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten film był dla was wartościowy, nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrybować kanał. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia z copywritingiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.